Witaj w przestrzeni Synergii Przemiany. Dziś zapraszam Cię na wspólny rytuał na pełnię księżyca w Bliźniętach. Gotowa? Usiądź wygodnie. Odpal świecę. Zamknij oczy i zaczynamy. Weź pięć głębokich oddechów. Wdech nosem na cztery i wydech ustami na sześć. Wdech nosem na cztery i wydech ustami na sześć. Wdech nosem na cztery i wydech ustami na sześć. Wdech nosem na cztery i wydech ustami na sześć. A teraz zamknij oczy. Połóż lewą dłoń w okolicy swojego serca. Prawą połóż w okolicy swojego splotu słonecznego. Oddychaj do wewnętrza siebie. Oddychaj spokojnie i głęboko. A teraz pomyśl nad intencją na ten rytuał w pełni księżyca w Bliźniętach. Jesteśmy tu razem, kolektywnie, ale też indywidualnie. Pomyśl, jaka intencja ma przyświecać temu rytuałowi. Jeśli jesteś gotowa, wypowiedz ją głośno lub w myślach. Poczuj wdzięczność za to, że tu jesteś. Poczuj wdzięczność za to, że oddychasz. Poczuj wdzięczność za to, że kochasz i jesteś kochana. Poczuj wdzięczność za dzisiejszy dzień. Poczuj wdzięczność za swój rozwój.
Poczuj wdzięczność za ludzi, którzy cię otaczają i dzięki którym się rozwijasz. Poczuj wdzięczność za szacunek, który dajesz i który otrzymujesz. Poczuj wdzięczność za swoje ciało, które cię nosi, które ci służy. Poczuj miłość do swojego ciała. Poczuj głęboką miłość do siebie. Poczuj głęboką miłość do wszystkich, którzy cię otaczają. Poczuj wdzięczność za zdrowie, mądrość, możliwość, wiarę i spełnienie. Poczuj wdzięczność i podziękuj. Podziękuj swoim rodzicom za to, że cię wychowali. Podziękuj swoim przodkom za to, że tu jesteś. Podziękuj i poczuj wdzięczność. A teraz oddychaj spokojnie, regularnie. Połóż ręce na kolanach bądź na udach, tak, żeby było ci wygodnie. Pamiętaj o tym, aby kręgosłup był prosty, aby energia przepływała w twoim ciele bez zahamowań. A teraz wyobraź sobie pełnię księżyca w Bliźniętach. Poczuj, jak białe światło pełni otacza ciebie, tu i teraz.
Poczuj się jak w kokonie tego światła z pełni księżyca. Poczuj jego moc, poczuj jego energię, poczuj jego siłę. Poczuj, jak twoje ciało staje się jednością z energią tej pełni. Poczuj wibracje, poczuj emocje, poczuj uczucia i poczuj otaczający cię świat. A teraz poczuj, jak promień białego światła wpływa przez czubek twojego nosa aż do twoich płuc. Poczuj, jak twoje płuca wypełnia czyste, białe światło. A teraz poczuj, jak ten sam biały promień wpływający przez twój nos płynie do góry, do twojego mózgu. I poczuj w swojej głowie białe, wypełniające i uzdrawiające światło pełni księżyca. Poczuj teraz, jak ten sam biały promień wpływa przez czubek twojej głowy, aż do czubka twojego dużego palca, przepływając przez całe twoje ciało. Poczuj, jak każda komórka, każdy atom, każdy narząd zostaje wypełniony tym białym, uzdrawiającym światłem. Poczuj siłę i moc płynącą z tego białego światła. Poczuj uzdrawiające właściwości, które właśnie spłynęły na ciebie. Poczuj przypływ uzdrawiającej energii. Poczuj siłę i moc.
A teraz w myślach lub na głos podziękuj otaczającej cię energii za to, że jest, za to, że cię wspiera, za to, że cię uzdrawia, za to, że cię wzmacnia, za to, że cię zasila. A teraz złóż ręce w pozycję gasho, czyli w pozycję modlitewną, na wysokości czakry serca. Trzymając ręce w tej pozycji, skup się na swoim trzecim oku, czyli na miejscu pomiędzy twoimi brwiami. Weź pięć głębokich wdechów przez nos na cztery i sześć głębokich wydechów, długich wydechów na sześć. A teraz unieś ręce nadal w pozycji modlitewnej nad głowę i wyobraź sobie, że białe światło przepływa przez czubki twoich palców, przez twoje ręce, przez czubek twojej głowy, przez twoje ramiona, przez szyję, przez barki i rozświetla całą twoją postać. To białe światło spływa przez klatkę piersiową i plecy, aż do brzucha, do miednicy, do twoich ud, do łydek, do stóp i wpływa głęboko w skorupę ziemi. I zobacz, jak to białe światło zabiera ze sobą wszystko, co już ci nie służy. I zobacz, jak to białe światło zabiera z twojego ciała, z twoich narządów, z twojej aury wszystko to, co szare, co niepotrzebne, co niewspierające, co bezużyteczne, co stare, co już powinno odejść. I wszystko to zabiera ze sobą do środka skorupy ziemi, zostawiając ciebie oświetlonym białym, uzdrawiającym światłem i energią pełni księżyca w Bliźniętach. Poczuj moc tej energii. Poczuj lekkość. Poczuj radość. Poczuj witalność. Poczuj zdrowie. A teraz z powrotem wróć rękoma do pozycji gasho, czyli do pozycji modlitewnej na wysokości serca. I podziękuj za ten rytuał. Podziękuj za wymianę kolektywnej energii. Podziękuj pełni za światło, które cię oświetliło. Podziękuj sobie za to, że jesteś. Podziękuj swojej mamie, swojemu tacie. Podziękuj przodkom. Podziękuj kolektywowi. Podziękuj przestrzeni Synergii Przemiany, że nas łączy i że pomaga, i że wspiera.
A teraz delikatnie poruszaj palcami u stóp. Połóż dłonie na swoich kolanach bądź na udach. Otwórz oczy. Uśmiechnij się. I jeszcze raz, tym razem na głos. Powiedz: dziękuję, przyjmuję, jestem wdzięczna i jestem szczęśliwa. Dziękuję za to, że byłaś dzisiaj ze mną w tym naszym rytuale na pełnię księżyca w Bliźniętach. Niech się darzy, niech się spełnia, niech przynosi szczęście i radość. A my spotkamy się znowu kolektywnie przy następnej okazji, czyli przy nowiu księżyca. Pozdrawiam, Katarzyna, synergia przemiany kropka p l.